A jeśli taki organizm ma pełnić rolę producenta w ekosystemie, czyli dostarczać energię całej reszcie organizmów, to niski dopływ energii na wejściu automatycznie oznacza, że cały ekosystem musi być mały i prosty, bo zwyczajnie nie ma z czego utrzymać większej złożoności. Dlatego nic dziwnego, że życie zaczęło korzystać ze źródła energii, które było stabilniejsze i po prostu bardziej wydajne. Nie oparte na chemii pochodzącej z martwych gwiazd, tylko na żywej gwieździe, która świeci do dziś, czyli na Słońcu. Życie nauczyło się wykorzystywać światło słoneczne do napędzania procesów chemicznych. I nie chodzi mi tylko o fotosyntezę, ale i inne reakcje, które potrafią zamieniać energię fotonów na gradient protonowy. Światło słoneczne ma tę przewagę, że jest przewidywalne, stabilne i dostępne praktycznie wszędzie na powierzchni naszej planety. A to oznacza, że ewolucja mogła wytworzyć mechanizmy, które coraz skuteczniej wykorzystywały energię słoneczną, między innymi przez zdolność zbierania jej z coraz większej powierzchni. I właśnie dlatego organizmy korzystające ze światła stały się fundamentem dzisiejszej biosfery. 80% biomasy stanowią dzisiaj rośliny. To dzięki coraz skuteczniejszemu wykorzystywaniu energii słonecznej mogły powstać ogromne, stabilne ekosystemy, które są fundamentem naszej cywilizacji. Dzięki przejściu z energii uwięzionej w szczątkach martwych gwiazd na energię żywej gwiazdy, ewolucja mogła stworzyć złożoność, którą widzimy dzisiaj. Zaobserwuj, żeby dowiedzieć się więcej.